Dzień dobry kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Zaczynamy nowy tydzień. Ten tydzień zaczniemy od niedzieli. Dziś jest niedziela karnawałowa. Tutaj w Kluzany będą dzisiaj świętować karnawał. Wszyscy się będą przebierać. Będzie naprawdę bardzo dużo atrakcji. Jest wcześnie rano. Ja czekam teraz na klientkę, bo mam kilka makijaży, właśnie takich typowo karnawałowych. Pierwszym makijażem będzie bunny make-up, czyli króliczek z Alicji z Krainy Czarów. Zobaczymy, jak wyjdzie, bo moja klientka już jest po sześćdziesiątce. Na pewno to będzie nie lada wyczyn, żeby zrobić ten makijaż dobrze. Postaram się to nagrać. Postaram się e, przynajmniej zrobić zdjęcie albo nagrać Wam efekt końcowy. Muszę się zapytać mojej klientki, czy na to mi pozwoli. Jak Wam mówiłam wiele razy we Włoszech, e, klientki nie chcą za bardzo być na portalach społecznych, na różnych stronach, dlatego rzadko kiedy pozwalają mi na robienie zdjęć i publikację tych zdjęć, także niestety zobaczymy, może tym razem się uda. Także ja zaczynam mój dzień pracy w moim królestwie makijażowym. O, teraz Wam pokażę. Mamy tutaj całe moje królestwo makijażowe już gotowe. Ja się zabieram do pracy i widzimy się później. Teraz robimy uszka do kotka. Zobacz, jedno tak. No, questa. Jedno. Nie? Un po' più grande.
Fa vedere? Mm, forse un po' più grande.
Lo vuoi più alte? Più grandi?
Che carini! Quanti solletico.
Io sono carina!
Miau!
Non mi sono ancora vista, non mi svelare niente.
Allora, hai...
Dai! No, perché non ho sentito solo.
Tak się prezentujemy. Moja piękna Tusia i ja. <laughs> Zrobiłyśmy też sobie uszka.
Miau.
Niestety, kiedy się tak malowałyśmy, okazało się, że karnawał jest anulowany. Ehm, niestety wirus, koronawirus się rozprzestrzenia bardzo szybko tutaj we Włoszech. Były już przypadki, <laughs> nie ma nic śmiesznego w tym, e, były już po prostu przypadki e, dość blisko nas. Dlatego do odwołania są zamknięte wszystkie szkoły, uniwersytety, biblioteki, wszelkie organizacje jakichkolwiek koncertów czy właśnie karnawału. Wszystko jest anulowane. Troszeczkę jest to martwiące. Martwiące jest to, że żeby anulować wszelkie takie demonstracje czy świętowanie, najpierw na pewno y, trzeba dobrze to przemyśleć, bo to są koszty. Więc skoro tak zrobili, to znaczy, że jest naprawdę się czego bać. Nie wiem, y, na razie będziemy czekać na kolejne ogłoszenia. Y, ja się nigdzie z dziećmi nie ruszam, czyli w tym tygodniu, tak jak obiecałam Was, nie zabiorę y, do Mediolanu, bo się nie wybieram, żeby jechać metrem, nie pojedziemy, prawda, Anastazja?
Tak.
Nie. Po prostu się tego obawiam. Po co pchać się gdzieś, gdzie można jednak się zarazić? Dobrze, że mieszkamy w takiej małej miejscowości, aczkolwiek to też nie jest takie pewne, że w takiej małej miejscowości nic się nie wydarzy, bo wiadomo, że tutaj mieszkańcy też pracują w Mediolanie, czy w Bergamo, czy w Bresci i spotykają wielu innych ludzi i w taki sposób bardzo łatwo jest y, to rozprzestrzenić i złapać od, nawet w takiej małej miejscowości. Dlatego my siedzimy sobie w domu, zaraz przyjdzie Anastazji koleżanka i będziemy się bawić w karnawał e, tutaj w domu. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, my się nie poddajemy, zaraz zrobię im jakiegoś torcika, jakieś ciasto i będzie wesoło. Przykro mi, że nie pokażę Wam w tym roku, jak wygląda karnawał włoski. Na takie rzeczy nie ma się wpływu. No niestety, siła wyższa. Mam nadzieję, że podobał Wam się nasz makijaż. Dwa kotki.
Miau.
Z Wami się żegnamy. Powiedz cześć.
Cześć.
Cześć wszystkim. Ciao a tutti.
Ciao a tutti. Addio.
Addio. <laughs> No, daj.
Poi c'è coronavirus.
Pie. Pie. E, nic. Do następnego filmu.
Cześć.
Ale mi się podobają nasze makijaże. No wyszłyśmy cudnie, prawda, Tusiulka?
Tak.
No pięknie to wyszło, no szkoda. Zobacz, nosek się <laughs> rusza. Jak prawdziwy kotek.
<laughs> Adesso sciolgo i capelli.
No i teraz po całym tym malowaniu trzeba to wszystko posprzątać. Teraz ty będziesz sprzątać.
Nie.
<laughs> Tak! Kto to będzie sprzątał? Przecież nie ja.
Tak.
I wszystkie pędzle trzeba myć.
Guarda
Nigdy nie widziałam półek w Esselundze tak pustych.
Guarda lì.
Wszystko puste. Patrzcie, nie ma w ogóle. Patrzcie, nie ma w ogóle ziemniaków. Zobaczcie też makaron. Wszystko wykupione. Zobaczcie, jesteśmy w Lidlu. Nie ma w ogóle rzeczy na półkach. Wszystko jest wykupione. Pustki. Zobaczcie. Po prostu szok. Nie ma w ogóle owoców i warzyw. Właśnie wróciłam z zakupów i powiem Wam, byłam w wielkim szoku. Sklepy puste, opustoszałe półki, gdzie był makaron, nie było ziemniaków, warzyw, owoców. Odkąd mieszkam we Włoszech, w ogóle odkąd gdziekolwiek mieszkam, bo w Polsce też mi się nigdy nie zdarzyło, nigdy nie widziałam tak pustych półek. Ludzie dostali jakiegoś szału, zaopatrują całą swoją dyspensę, całe magazyny jedzenia, jakby co najmniej mieli teraz zamknąć wszystkich w domach. No oczywiście ryzyko jest, bo już w niektórych miejscach we Włoszech, w niektórych gminach takie postanowienie było, że właśnie sklepy są otwarte tylko w niektórych godzinach, jest tylko nie, nieliczna ilość ludzi, która może wejść, czterdzieści osób na, za jednym razem, żeby po prostu nie było tłumów. Szkoły zamknięte, uniwersytety zamknięte, wszelkie jakieś y, demonstracje są zabronione, wielkie spotkania większych grup, nawet bary niektóre są zamknięte od godziny szóstej wieczorem, po to właśnie, żeby zrezygnować z, z takich spotkań większych grup ludzi. Co prawda śmieszne to jest wszystko, bo ludzie chodzą normalnie do pracy, kina są zamknięte, spektakle wszystkie odwołane, a jak idziesz do sklepu, do Esselungi, to są po prostu tłumy. Niektórzy ludzie ubierają maskę, co tak naprawdę mówią, że ta maska do, od niczego nie chroni, ale y, na przykład kasjerki tych masek nie mają, rękawiczek też nie mają. Y, ja ogólnie nie jestem, nie panikuję. Owszem, alarm jest, to jest zwykła grypa, troszeczkę mocniejsza niż normalna grypa. Bardziej chodzi o to, że kiedy będzie taki bardzo duży nawał osób chorych, nie będzie dla wszystkich miejsc w szpi-, w szpitalach, lekarzy po prostu nie będzie i dlatego to jest takie ryzykowne, bo sam w sobie wirus nie jest aż tak niebezpieczny. Piszecie do mnie bardzo dużo wiadomości, czy macie przyjechać do Włoch, bo macie na-, zarezerwowane jakieś wycieczki. Nie jestem w stanie Wam nic poradzić. Jeśli ogląda się wiadomości, to sytuacja wygląda poważnie. Może stać się poważna, bo ten wirus się bardzo szybko rozprzestrzenia, ale Nie czuję się na siłach, żeby Wam powiedzieć absolutnie rezygnujcie z wyjazdu, absolutnie nie przemieszczajcie się. To jest wybór każdego jej osoby. Wiecie, dzisiaj, w dzisiejszych czasach ludzie się przemieszczają, ludzie się przemieszczają ciągle. Lotniska są wciąż otwarte. Na lotniskach nie, nie widać, żeby wszyscy mieli maski, więc wydaje mi się to takie troszkę absurdalne. Lombardia jest, już, y, są już przypadki y, zachorowań, no ale nie, nie, że zabraniają ludziom przemieszczać się, więc dziś jest to tutaj Brescia, Bergamo, a jutro to będzie już Rzym, to będzie Neapol, będzie Polska, będą Niemcy. Także y, brak kontroli, nie rozumiem, dlaczego jest taka panika tu, a w innych miastach nie. No nie wiem, nie wiem sama, co o tym myśleć, w każdym bądź razie tak, odpowiadam na Wasze pytania. We Włoszech jest alarm, w moich okolicach jest alarm, szkoły są zamknięte do odwołania. Czekamy tylko na moment, aż zamkną również sklepy i nie wiem, czy zakupy będzie można robić tylko online i będą dostarczane, żeby właśnie ograniczać właśnie ludziom chodzenie do takich miejsc publicznych. Jak na razie sytuacja wygląda właśnie tak. Jeśli będą jakiekolwiek nowości, to na pewno Wam dam znać. Głowa do góry jak na razie. Ja też zrobiłam z dziećmi zakupy takie większe, ale to ze względu na to, że obawiam się, że po prostu ludzie zaczną tak panikować, że będą latać po tych sklepach, wykupią wszystko, bo w ciągu dwóch dni wykupili wszystko prawie. I dlatego postanowiłam, pojadę i przynajmniej nie będę musiała wyciągać dzieci. Byliśmy już o siódmej rano w rozjeździe, by zrobić zakupy. Niestety merkata są też zamknięte, więc nie mogliśmy kupić sera. Ja zazwyczaj w poniedziałki jeżdżę po ser do Rovato na, na Mercato, niestety zamknięte, także niestety nie mogliśmy go kupić. Sklepy są otwarte, ale tak jak mówię, warzyw i owoców prawie w ogóle nie było. Także kupiłam to, co się dało i będę starała się po prostu, żeby dzieci były na świeżym powietrzu, żeby nie chodziły do właśnie centrów handlowych, do sklepów, bo dlatego pojechaliśmy dziś o ósmej rano, nie było strasznego tłumu. O ósmej, kiedy otwarli sklep, naprawdę było nas niewielu, dlatego szybciutko do domu. Czym mniejszy kontakt jest, tym lepiej. Oczywiście to wszystko zależy od tego też, jaką my mamy odporność y, naszego organizmu, bo y, jeśli tą odporność mamy niską, to wiadomo, że możemy złapać taką grypę w bardzo niebezpiecznym, w niebezpiecznej formie. Także dobrze jest się wzmacniać, pić dużo soków z witaminy C. Ja właśnie robię centrifugę moim dzieciom. To tyle na dziś. Ja się z Wami żegnam. Jeśli macie pytania, to piszcie pod spodem, będę starała się odpowiedzieć, ale naprawdę nie piszcie do mnie, czy możecie przyjechać do Włoch, jak to wygląda. Naprawdę nie czuję się, żeby Wam poradzić.
Czy tak, takie ryzyko możecie podjąć. To każdy już musi zdecydować sam, bo wiadomo, ryzyko jest, no nie jest to jakaś śmiertelna choroba, może być, jeśli nasz organizm jest słaby, jeśli nie będziemy mieli szybko jakiejś pomocy lekarskiej, ale nie jest to jakaś taka epidemia e, śmiertelnej choroby. Też nie panikujmy. Teraz się z Wami żegnam, no i zapraszam na kolejne moje filmy. Cześć Wam!